MAXXXGames.
Witajcie w drugim odcinku programu MAXXXGames, w programie, w którym staramy się wam prezentować najświeższe newsy ze świata gier komputerowych. Dzięki serdeczne za ciepłe przyjęcie pierwszego odcinka. Dzięki wielkie. E, oczywiście nie przekażemy wam wszystkich tysięcy informacji, które się o grach komputerowych pojawiają się, pojawiają każdego dnia w internecie, ale obiecuję wam, że tego, co najważniejsze, to z nami nie przegapicie. No to lecimy. Emocje rosną, bo jesteśmy o w krok dosłownie od premiery pierwszego dodatku do Wiedźmina trzy Dziki Gon. We wtorek na sklepowych, właściwie na cyfrowych półkach pojawi się Serce z Kamienia.
Ładne cięcie, Wiedźminie. A teraz może mi powiesz, czemu wtrącasz się w nie swoje sprawy?
Twórcy gry trzymają fabułę w tajemnicy, ujawniając tylko pojedyncze skrawki, więc nie ma sensu za bardzo się o niej rozgadywać, ale wiadomo, że będzie się ona koncentrować wokół szlachcica dotkniętego klątwą nieśmiertelności. Bardzo barwna ma być to postać i tak naprawdę tylko od nas zależy, czy będzie to bohater negatywny, czy pozytywny. W ogóle questy mają być jeszcze lepsze, jeszcze bardziej złożone niż te w podstawowej wersji gry. A kto grał, ten wie, że poprzeczka tu jest postawiona wysoko. Dużych zmian w mechanice nie ma się co spodziewać, ale pojawią się nowe możliwości ulepszania przedmiotów za pomocą znanych na przykład z Diablo dwa słów runicznych. Nie będzie nowej mapy, ale za to na tych starych mapach pojawi się kilkadziesiąt co najmniej nowych miejsc do odwiedzenia. Łącznie z dodatkiem czeka nas dziesięć piętnaście godzin gry. No a jeżeli ktoś, tak jak ja, e, lubi zajrzeć w każdą miejscówkę, lubi wykonać wszystkie misje poboczne, no to spokojnie tę liczbę godzin może pomnożyć przez dwa albo nawet trzy. Nic, tylko czekać do wtorku. A tak przy okazji firma C D Projekt, czyli producent Wiedźmina, e, dość głośno zaczęła mówić, ale wciąż jeszcze nieśmiało, o swoim drugim flagowym projekcie Cyberpunk albo Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, tajemniczy projekt już e, trochę zapomniany. Nic o tym kompletnie nie wiemy, poza tym, że będzie to action R P G osadzony w przyszłości w mieście opanowanym przez gangi, cyborgi i korporacje. E, Żadnego gameplayu też jeszcze nie pokazano. Jedyne, co widzieliśmy, to genialny zresztą trailer, którego fragmenty teraz oglądacie. W ostatnich dniach szef tego projektu zdradził jednak, że świat cyberpunka będzie dużo, dużo większy niż świat Wiedźmina trzy. I właściwie Wiedźmin to był tylko taki trening przed cyberpunkiem. No brzmi to świetnie, tylko kiedy poznamy jakieś szczegóły, kiedy poznamy datę premiery tego, jak to w C D Projekcie, nie wiadomo. Embargo medialne, jak wyjdzie, to będzie. No to dla odmiany konkret i to taki konkret, na który naprawdę warto poczekać, bo w tym tygodniu poznaliśmy oficjalną datę premiery najnowszej odsłony serii Far Cry. dwudziestego trzeciego lutego na konsolach, a kilkanaście dni później na pecetach. No i jeżeli ktoś kojarzy Far Cry'a głównie ze świetnymi strzelankami, to po pierwsze bardzo dobrze kojarzy, no ale teraz może spodziewać się dużego szoku.
W najnowszej części przenosimy się kilkanaście tysięcy lat wstecz do prehistorii, a zamiast strzelać z kałasznikowa do przemytników narkotyków albo lokalnych watażków, będziemy biegać z dzidą za mamutem, e, tygrysem szablozębnym, czy tam jakimś innym zwierzątkiem, albo lać maczugą członków jakiegoś wrogiego plemienia. Dużo jeszcze nie wiemy, ale ja muszę przyznać, jestem strasznie zajarany, bo nie przypominam sobie dużej, dobrej produkcji osadzonej w takich klimatach. Poza tym, wiecie, prawo serii, nie? Far Cry jeden był no, genialny na swoje czasy. Far Cry dwa słaby, umówmy się. Far Cry trzy znów świetna produkcja. Far Cry cztery okej, ale troszeczkę jednak poniżej oczekiwań. No to prawem serii właśnie piątka znów powinna być rewolucja. Ja w to bardzo głęboko wierzę, trzymam kciuki za tę grę. Jeszcze tak na koniec, gwoli przypomnienia, w najbliższy weekend Poznań Game Arena, czyli jedna z największych branżowych imprez w naszym kraju. Wszyscy ci, którzy się liczą w świecie gier komputerowych, na pewno tam będą, więc jak chcecie pograć przedpremierowo w jakąś grę, czy też pokibicować mistrzom e-sportu, no to widzimy się szesnastego, siedemnastego, osiemnastego października w Poznaniu na P G A. To tyle ode mnie na dzisiaj. Bardzo Was gorąco zachęcam, żeby zasubskrybować nasz kanał. Tutaj znajdziecie przycisk. Wystarczy kliknąć i już będziecie na bieżąco z wszystkimi produkcjami, e, które dla Was robimy w R M F Maxxx. Na kolejny odcinek MAXXXGames zapraszam za tydzień, w niedzielę MAXXXGames w wersji radiowej. A ze mną e, słyszycie się codziennie od godziny dziewiątej na antenie R M F Maxxx. Dzięki, cześć!